Bardzo wydłuża to czas pracy, szczególnie inwentaryzacji i spisywanie ręcznie, a później ręcznego wprowadzania. Bardzo żmudna praca.
Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Chris z kanału Konsol Kraft. Dzisiaj na kanale będzie takie oto urządzonko. Na samym początku może nie będę mówił, do czego to służy. Pokażę Wam tylko, jak to wygląda. Dajcie znać w komentarzach, co to jest według Was. A my się zabieramy za oczywistą usterkę, czyli wymianę ekranu. Mamy tutaj Secure Torx zastosowane oraz standardowe śruby Phillipsa na nasz holder, który służy nam do przyczepienia na przykład do ręki lub też do specjalnej stacji dokującej, która też jest wyposażona razem, wchodzi w skład wyposażenia razem z tym właśnie urządzeniem. W tym urządzeniu jest bateria, która jest przylepiona do tej oto obudowy i warto by było na przykład podlać to IPą. Muszę zerknąć do środka, w którym miejscu to jest. Tutaj. Tak. O, świetnie. Widzicie? Bateria była przylepiona na takich dwóch taśmach transmisyjnych i to właśnie powodowało, że ciężko się to odrywało. IPę od razu wyczyścimy, bo jeżeli IPA się dostanie na przykład w okolice rozklejonego ekranu, no to mamy problem, ponieważ no, ekran będzie już do wymiany. Teraz tak, odłączymy sobie baterię. Mamy znaczniki pull. Tutaj też tą bateryjkę będzie trzeba, zakładam, że podlać. Widzę, że tutaj mamy napis pull. I teraz jak to zdjąć? Tutaj w przypadku baterii i obudowy takiej baterii należy być bardzo ostrożnym, ze względu na to, że przedziurawienie takiej baterii powoduje jej całkowite uszkodzenie. Ona zacznie się nagle grzać, wchodzić w reakcję chemiczną. No i jest to bardzo niebezpieczne w domowych warunkach, serwisowych.
Trzeba mieć gaśnicę od razu, albo w rękawiczkach tą baterię wynieść na zewnątrz, aż reakcja chemiczna dobiegnie końca. Tak więc przebijanie takich baterii, czy też telefonicznych, czy też takich urządzeń nie należy do zbyt mądrych posunięć. Okay. Widzę, że tutaj jest konektor baterii w tym miejscu, więc bateria już się nam odłączyła. Teraz trzeba ją po prostu odkleić. Tak? Dobra. Widzę, że tutaj zastosowano kolejne Secure Torxy. Okay. Tutaj mamy głośniczek razem z gniazdem USB typ C. I mamy tutaj zapewne gniazdo do podłączenia. Zakładam, że będą to przyciski, bo trochę małe to gniazdo jak na ekran. No ale zaraz się okaże. O właśnie, tutaj raczej to podejrzewam, że to jest gniazdo do połączenia się z ekranem. Tak więc tak, jednak okazuje się, że gniazdo, które jest tutaj, może być od jakichś elementów optycznych. Tutaj na pewno mamy dwie tasiemki do elementów optycznych. Jedna jest tutaj z aparatu tylnego, a ta szersza jest z elementów przednich optycznych, tak, czyli ze skanera. Dobra. Teraz co my jeszcze możemy zrobić z tym ekranem, żeby się do niego dostać? Sprawdźmy, czy da radę podważyć tutaj tą zapewne aluminiową obudowę. Podważyć się da, tylko chciałbym wiedzieć, czy ona jest na zatrzaskach, a widzę, że tutaj są zatrzaski po bokach, takie plastikowe, więc trzeba będzie troszkę nagiąć ten o właśnie tak, w ten sposób, żeby ta obudowa nam wyszła, tak? Więc nic na siłę, trzeba pomyśleć. Proszę bardzo, mamy zdjętą. Tutaj będziemy jeszcze zachowywali, powiedzmy, że strukturę tych elementów, w jaki sposób one były poskładane ze sobą. Warto nagrywać sobie takie ciekawe urządzenia podczas rozbiórki, bo potem można dojść do tego, jak je z powrotem złożyć, tak? No i teraz chyba najciekawsza część tego odcinka, czyli próba odseparowania ekranu od od naszej obudowy. Trzeba sprawdzić, czy on jest wklejony, czy obudowa nam sama pozwoli na to, żeby ten ekran wyciągnąć, czy... Ja słyszę, że on jest tak jakby klejony do tego. Widzę, że tutaj można spróbować zdjąć taką oto osłonkę tego ekranu. Tak, i to już jest na 100% nasz ekran, sam ekran, tak? Pod nim jest uszkodzona szybka. Więc zastanawiam się, czy będziemy zdejmować i wymieniać samą szybkę, czy też cały ekran. Zobaczymy, jak to pójdzie. I tutaj jest problem, bo żeby rozpuścić klej, zazwyczaj używa się IPy, ale IPy do ekranów używać nie możemy w ogóle. Więc myślę, że podgrzejemy troszeczkę ten ekran tutaj gorącym powietrzem, z tego się szkło jeszcze sypie i zobaczymy, czy on nam delikatnie odejdzie, tak? Bez używania zbyt dużej ilości siły. Nie chcemy uszkodzić elementów plastikowych, więc mamy tylko możliwość podgrzania tego do około 150 stopni. Dobrze. Nagrzewamy sobie tutaj ekran. Teraz trzeba było coś wymyślić, żeby podczas podważania nie przyklejało to się z powrotem, a że nie możemy użyć IPy. O, tutaj jest nawet widoczny ten klej.
A few moments later.
Więc generalnie nasza praca się tutaj kończy, jeżeli chodzi o to urządzenie, bo muszę zamówić cały nowy ekran. Mogę przeszczepić oczywiście tutaj nasz głośnik, zatyczkę. No a ten ekran sam niestety będzie obecnie wyłącznie wyświetlał nam to, co jest na urządzeniu, bo ekran sam w sobie jest sprawny. Można go z powrotem podłączyć. Natomiast sam dotyk, ten oto tutaj fragment, niestety nie. Zobaczymy, czy uda nam się odseparować ten dotyk od ekranu. Czy on jest na tyle sklejony, że nic z tym nie zrobimy, co? Dobrze, zobaczcie. Mamy ekran. Dotyk został, szybka została. No i teraz teoretycznie moglibyśmy spróbować uruchomić to urządzenie z samym ekranem, żeby zobaczyć i potwierdzić sobie, czy to działa. Natomiast pozbędziemy się tutaj z powierzchni roboczej naszego szkła.
Dobra. No i myślę, że przycisk Power był na samej górze. Samo urządzenie działa, tak? Ma na sobie system Android, tylko że w tym momencie nie naciśniemy nic na ekranie, prawda? Musimy kupić nowy dotyk, nową ramkę do tego urządzenia, ale przynajmniej wiemy, jaki to ma być konkretnie ekran. Więc co teraz? Teraz musimy zamówić sobie ekran, który ma oznaczenia tutaj takie jak tutaj na filmie. O, takie oznaczenia. No i teraz zapewne będą dwie opcje. Albo znaleźć takie urządzenie uszkodzone, że się nie uruchamia, ale ekran jest sprawny i przeszczepić po prostu cały ekran razem z obudową i to jest najlepsze wyjście. Lub też szukać takiego ekranu nowego gdzieś po AliExpressach, bo w Polsce raczej do tego urządzenia nie dostaniemy żadnych części. No, więc mamy kilka możliwości i ja się rozejrzę w internecie, jakie części do tego urządzenia są dostępne i wrócę do Was w drugiej części.
One eternity later.
Ok, przyszedł do nas już zamówiony ekran w takiej oto obudowie Glass Screen Pro Plus Premium Tempered 9H. No powiem szczerze, że pierwszy raz dostałem ekran do czegokolwiek, zazwyczaj do telefonów, w takiej obudowie. No, jestem w szoku. Bardzo fajnie, zabezpieczony. Tutaj widzę, że folia jest z jednej, z drugiej strony. Tasiemka nie jest uszkodzona, to dobrze. A, i mamy tutaj warstwę przylepną razem z taką specjalną gąbką, którą tutaj już w tej ramce zdążyłem sobie usunąć przez ten czas. No i zobaczmy, czy to w ogóle nam pasuje, jeżeli chodzi o sam rozmiar. Tak może przyłożę z drugiej strony tylko, ale tak. Więc myślę, że możemy zabierać się za wklejanie tej ramki naszego dotyku. Tak sobie myślę, czy go jeszcze testować, czy on po prostu działa, żeby potem ponownie go nie wyklejać w razie problemów. Jeszcze sobie porównam, czy to jest takie same ze starym.
I powiem Wam, że wizualnie nie odbiega to od oryginału. Poza faktem, że tutaj to złącze FPC, które zostało zastosowane, jest gorszej jakości niż to oryginalne. Oryginalne jest zbrojone elementami metalowymi, jeżeli chodzi o obudowę, a to tutaj no coś ktoś pojechał po taniości, można by powiedzieć. No ale poza tym mam nadzieję, że po prostu będzie działać, tak? Obudowa już wyczyszczona, więc zabieramy się za składanie tego w całość. Co do tego tematu składania w całość, jedna uwaga. O ile ktoś serwisuje na co dzień sprzęty kilku typów, typu powiedzmy pady, konsole, laptopy i robicie tych sprzętów bardzo dużo, no to na co dzień nie ma konieczności nagrywania sobie demontażu lub też montażu całej takiej konsoli, powiedzmy, od A do Z, bo człowiek po prostu już zna całą procedurę, zna umiejscowienie zaczepów i tak dalej, gdzie jaka śrubka przychodzi. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o jakieś, nazwijmy to, egzotyczne sprzęty, które się nie trafiają, bardzo przydatne jest właśnie to, żeby sobie nagrać całą procedurę rozkładania sprzętu, żeby później móc do niej po miesiącu wrócić, jak się czeka właśnie na takie elementy i wiedzieć, gdzie jaka śrubka przyszła, jaka była kolejność poskładania tych elementów, bo to bardzo, ale to bardzo pomaga i wiele razy z tego skorzystałem. Także do dzieła. Pora na test razem z baterią, czy to w ogóle śmiga i czy dotyk działa, tak? Bateryjkę podłączamy w tym miejscu. Nie chcę, żeby nam się przykleiła. Dobrze, włączamy i testujemy. Włącznik był tutaj, z tego co pamiętam. Tu na razie nie ma żadnego zaskoczenia, bo sprzęt się włączał. Interesuje nas tylko, czy działa dotyk. Działa! Tak więc możemy sprzęt wyłączyć, dokończyć składanie. Ok, tutaj na samym początku zauważam, że trzeba ustawić datę i godzinę, ponieważ bateria była rozłączona z tego urządzenia. Dobrze, i skanuj kod. Mamy tu jakiś kod na czymkolwiek. O, mamy tutaj opakowanie z patyczkami do czyszczenia. Ma to kod. Aha, i kod został prawidłowo tutaj odczytany przez tą aplikację.
W ten sposób to wygląda. No akurat ten napis brak towaru w bazie zapewne jest związany z tym, że baza produktów tego sklepu nie ma tego produktu jako pozycji swojej, tak? Tak więc idziemy z testem na sklep, tak? Czy to będzie działało prawidłowo? Myślę, że tak, bo nic więcej tutaj nie zostało zrobione. Został wymieniony dotyk razem z szybką. Reszta tego urządzenia jest sprawna, zostanie wyczyszczona. No i może jeszcze coś tam nakręcimy w tym temacie.
Tutaj mamy czytnik kodów kreskowych, znaczy inwentaryzator. Jest to bardzo przydatne urządzenie. Na naszym sklepie wykonujemy inwentaryzację całego towaru średnio co 6 tygodni. Wchodzimy sobie w dokument, który zakładamy, skanujemy towar, liczymy sobie ten towar i wpisujemy ilość. Dzięki temu praca idzie bardzo szybko. Dzięki temu urządzeniu 3 osoby na sklepie są w stanie wykonać inwentaryzację w ciągu 3 godzin. Bardzo to usprawnia czas. Gotowe pliki ściągamy na komputer, które potem po prostu wrzucamy i wszystkie stany nam pokazują.
Co jeśli takiego inwentaryzatora zabraknie? Jaki to ma skutek?
Kiedyś inwentaryzacje były liczone tak naprawdę, spisywane ręcznie. Było trzeba wpisać każdy artykuł, ewentualnie kod i ilość tego towaru. Trwało to bardzo długo. To urządzenie właśnie pomaga opcjonalnie skrócić czas. Na siedzenie po godzinach i spisywanie ręcznie, a później ręcznego wprowadzania to w komputer jest to bardzo żmudna praca.